Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny pik z ikoną, ponieważ okazało się, że mam wystarczająco kart, wystarczająco rzeczy, żeby zrobić oba składy, więc uznałem, czemu nie? Zróbmy sobie po raz kolejny odsłanianie, może wypadnie niekoniecznie Rivaldo, może jakiś inny Brazylijczyk, zobaczymy. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I zanim przejdziemy dalej, to chciałbym tylko powiedzieć, że na moim Discordzie trwa aktualnie rekrutacja na moderatorów na mój kanał Twitch, więc jeśli ktoś się czuje na siłach i jest często na streamach, to no może po prostu wejść na rekrutację i napisać, czemu to on powinien być moderatorem na Twitchu. Także link oczywiście macie jak zwykle w opisie, a my sobie przejdźmy do pika. Pika z ikoną na sam początek oczywiście. Najdroższy skład jest już gotowy, przypalam Beckhama, którego nie chcę z powrotem. Już zagrałem nim jeden mecz, starczy. Zdecydowanie starczy, także takie karty lecą. Otwórzmy sobie paczkę za 25 koła, która jest za ten skład, 80 plus oceny. Może jakiś Centurion. Jest taka szansa? Nie, ale mamy brak ekranów. No dobra, to niestety średnio. Także moi drodzy, po raz kolejny nic absolutnie nie wydam na to SBC ikonę. Nie muszę mówić, co się zwykle dzieje w takich momentach, ale okej. Przepalamy dwie karty Winter Wildcards, które są przynajmniej dla mnie zupełnie niepotrzebne. Neuhaus, który wleciał oczywiście wczoraj. I w sumie reszta jakieś 84, także nie ma tragedii. Parę kart poleciało, ale nie będę za bardzo na minus, także rzeczywiście przygotujmy sobie karty. Trzy ikony przed nami i chcemy narodowość. No Brazylię, no dobrze wiecie, że mnie tylko interesuje albo Brazylia, albo ewentualnie jakiś Johanek. Zobaczmy, kto się pojawi, jakie będą narodowości. Francja jest Eto'o, okej, jest na pewno Samuel Eto'o, ale kto by mi się przydał z Francji? No z Argentyny wiadomo, to już mogę od razu odsłonić, bo to akurat Argentyna to jest nic szczególnego, Riquelme. Na pewno jest Samuel Eto'o, ale z lewej strony kto by mi się mógł przydać? No Patrick Vieira nie byłby złym trafem. Oczywiście wiadomo, że z prawej strony jest Samuel Eto'o, co jest już oczywiście W, co by nie mówić. Nie będę nim grał oczywiście, ale z ławeczki taki Eto'o. Hej, oczywiście, że tak. A z lewej strony, pójdźmy oczywiście od dołu, zobaczmy, jakie będą statystyki. 80 podań, 89 fizyki. Mhm. Okej. To chyba z Laurent Blanc. To jest chyba Laurent Blanc. Patrick Vieira? Patrick Vieira. Naprawdę? Naprawdę? Naprawdę Patrick Vieira. Serio? Czy ja będę miał na pomocy Vieirę i Zidana, tak? To mi chcecie powiedzieć w tym momencie. Ja pierdzielę, Patrick Vieira. W jednym piku Vieira i Eto'o, to jest... Wow, to jest... Ja nie wiem, co powiedzieć aktualnie. To jest niesłychane. Ile aktualnie Patrick Vieira kosztuje z bańkę? A co jest jeszcze lepsze? Patrick Vieira grał w Juventusie. Mogę dać do składu Juventusu. 600 tysięcy, dobra, myślałem, że kosztuje milion. Ale Jezus Maria, przecież to jest niesłychane, że faktycznie Patrick Vieira tutaj wleciał. Ale Eto'o kosztuje praktycznie tyle samo. Ja nie wiem, co zrobić. Czy ja grałbym Eto'o? No nie grałbym, chociaż czy może Eto'o będzie lepszy niż Natale? Ale mam teraz zagwozdkę, ty. Nie wiem, co wziąć. Bo Eto'o kosztuje praktycznie tyle samo, co Vieira. Ale Eto'o raczej nie potrzebuje chyba, kurczę, mi się wydaje. No nie no, Vieira chyba wezmę tego Vieirę. Zaraz wam powiem, co zadecyduje o tym, że wezmę Vieirę, a nie Eto'o. Po pierwsze skład Juventusu, po drugie potrzebuję SPK, a po trzecie Nie potrzebuję napastnika, bo mam już Di Natale, którym chcę grać, oraz Alovairana. Także atak mam już obsadzony. To wygląda naprawdę super, ale to musiał być Pele, żebym wziął jakiegoś napastnika, więc proszę Państwa, no Patrick Vieira. Patrick Vieira dołącza do naszego składu. Nie spodziewałem się takiego <laughs> obrotu wydarzeń, nie będę ukrywał, ale jest Patrick Vieira. Zobaczmy statystyki wewnętrzne. Oczywiście 3 na 3 będzie naszym śpedekiem, to jest pewne. Wygląda srogo, ale tak powiem, wygląda srogo. Oczywiście damy mu cienia naturalnie. I żeby tylko pokazać, grał w Juventusie. Co prawda 42 spotkania, ale jednak 42 spotkania, no grał w tym Juventusie. Wiadomo, legenda Arsenalu bardziej, ale mimo wszystko grał w Juve, więc myślę, że całkiem solidny traf. Dobra, także co, moi drodzy, Zizou w drodze, będziemy mieli piękną francuską pomoc. Marchisio zrobił swoje, tak naprawdę można powiedzieć. A Marchisio w ogóle ile aktualnie kosztuje? Nie stracę na nim za dużo pieniędzy? 400... Co? 420 tysięcy, ja za niego kupiłem. Chłopie, zarobieni. No dobra, no to co? Oczywiście dziękujemy Zanettiemu za jego pracę włożoną w ten zespół, ale Patrick Vieira kontratakuje, można powiedzieć. Daję mu cienia i lecimy z meczykiem w Champions chyba na to wychodzi. Kurde. Z kim się zmierzymy? Z kim się Patrick Vieira musi zmierzyć po raz pierwszy? I love EA. Ja również po dzisiejszym odcinku nie będę ukrywał. Mamy tak, Mike Maignan, ojojoj, 3, 4, żar, o cholera, 5 ikon i Jairzinho i Politano na ataku. Politano, którym jeszcze nie grałem, także zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, to co, moi drodzy, oczywiście Patrick Vieira, już się nie może doczekać. Dobra, jest i Patrick. No nie będę ukrywał, Patrick Vieira będzie na pewno naszym śpedekiem, więc jak już zrobimy sobie Zidana, to pomoc Zidane Vieira, o chłopie, ale to będzie pięknie wyglądało. Dobra, strzały Patricka Vieira. Okej, no mógł się bardziej rozpędzić, to na pewno. Aj, ale podanie fantastyczne do liniowego. Dziękuję. Di Natale, o, Aloveran. Cyk, uderzenie, kurde. Ach, nie chodziło mi o tego, chciałem w ogóle innego fake shota zrobić. Chciałem zrobić specjalnie Ronaldo Chopa, ale gra mi nie zaliczyła tego. I byśmy mieli piękną akcję. Czemu Dalglish to się urywa? Halo? Oj, to będzie gol chyba, chyba że się ruszę. Pięknie Nick Pope i to jest... Cyk. Marchisio. No, dziękuję bardzo. Wracamy. Dobra, cyk. O. O, lecimy, lecimy, lecimy. Di Maria. O, pięknie. Aloveran, nie palisz. Podanko, Di Natale i to jest 2-1. Kurde, bardzo ładna akcja. Wszystko zgodnie z planem. Ujujujuj, no nie, czemu? Pope, fantastycznie, ale czemu tyle miejsca dostał? To jest niedobrze. Ojojojojojojoj, Dalglish nie, no naprawdę. Z miejsca ten strzał był przecież. Dobra, cyk. Patrick, ja bym chciał, żebyś strzelił gola. Niepotrzebnie tego power shota ładowałem, ale tak kurczę uznałem, że może by się udało.
Cyk, wypuszczony Aloveran. Tam był faul, ale gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej, gramy dalej. Tak jest. Lewa, ale nie musisz z prawej. Nie musisz z prawej, Aloveran. Ja specjalnie tak pobiegłem, żebyś mógł uderzyć z lewej. A Di Natale z lewej może. No, widzisz? Tak się strzela słabszą nogą, panie Aloveran. Pięknie, bramka do szatni. Mamy 3-2, ale mecz jest naprawdę ciężki. To jest duży problem, że mecz jest ciężki. O kurde. O kurde, porobiony. Ale Van Dijk, fantastycznie. Patrick Vieira, to jest ten moment. Patrick Vieira! Środek bramki niestety, ale dużo miejsca dostał, nie? Cyk, Marchisio, jakaś fineska. Marchisio, no nie no, nie siadło na zielono. Cyk, uderzenie. Ja nie wiem, co oni zrobili. Ja wiem, że to jest gol, ale no bądźmy szczerzy, te strzały z prawej nogi Alovairana to będzie jakiś naprawdę największy mem w historii chyba tego kanału, bo to jest niesamowite, jak ta jego prawa noga stała się, kurczę, taka losowa, nie? Że nie wiadomo, co się wydarzy. Nie, uderzysz tą prawą nogą, ale nigdy nie wiesz, co będzie w środku. Taka kinder niespodzianka. Aloveran. <gasps> Jezus. O! Wygrałem główkę. <laughs> Okej, 5-2. Oj, to będzie bramka na pewno. Jairzinho, no się zacząłem bawić i wiadomo, jak to się kończy. O! Poprzeczka, wreszcie mi strzał na zielono wyszedł. Wygrywamy, moi drodzy, 5-3, bilans wynosi 4-1, jeśli dobrze pamiętam, także nie jest źle. Myślę, że jesteśmy w stanie wbić dzisiaj dwa zwycięstwa. Nie najlepszy występ Vieiry, no ale dużo nim tryhardowałem, nie będę ukrywał, także wiadomo, on będzie takim bardziej SPD-kiem, aniżeli SPK-iem. To co, moi drodzy, oczywiście lecimy do ostatniego meczu w FUT Champions i do boju. Po drugie zwycięstwo z rzędu oczywiście. Kogo my tu mamy? Donnarumma, okej, Maldini, Bai, o, bo o Jezus Maria, ja pierdzielę. Okej, możemy mieć malutkie problemy. Mamy pojedynek Baby Vieiry kontra najlepszej możliwej wersji Vieiry w grze. Alowajran, zobaczmy uderzenie. Okay, ciekawy, ciekawy strzał. Ojejejejaj, Eusebio, ile se miejsca zrobił, Jezus Maria, dobra, nie no, jestem Eusebio, to będą potężne problemy, to wiem na pewno. Cyk, ale akcja. Cyk, cyk, Jairzinho. To jest to. To jest to, czego oczekuję od słabszych nóg moich zawodników po prostu. Di Natale. Ajajaj, no już... Ja nie wiem, wydaje mi się, że mam idealny timing, żeby zrobić ten time finishing. Się okazuje, że nie. Na szczęście mam Claudio Marchisio, żartowałem. Patrick Vieira! Niestety nie. Claudio się urywa. Claudio Marchisio, podanie. Mógł z lewej, no mógł z lewej ten Di Maria to strzelić. A, Wieloweran. Teraz się na pewno uda. Jairzinho. Wszystko zgodnie z planem, fantastycznie.
O, to jest to, panie Di Natale. Lecimy. Hat-trick Jairzinho? Hat-trick Jairzinho, po prostu. Hat-trick Jairzinho. No i chłopie, wszystko jasne. Mamy Rage Quit. Z takim składem mamy Rage Quity. To mi się bardzo podoba. Jairzinho z hat-trickiem, na którego długo narzekałem po prostu na samym początku, ale tutaj pokazał klasę. Po prostu pokazał klasę, więc fantastyczny występ. W ogóle bardzo fajny odcinek. Nie, może nie jakiś mega długi, ale oczywiście treściwy, tego to jest najważniejsze, że był pick z ikoną, był fajny traf. Paczek dla was aktualnie żadnych nie mam niestety, bo nic ciekawego w SBC nie ma do zrobienia, oprócz ważnych meczów, które pewnie zrobię na streamie, więc widzimy się oczywiście na streamku po meczu Juventusu, także trzymajcie kciuki. I oczywiście przypominam o rekrutacji na moderatora na Twitcha, na moim Discordzie, więc oczywiście link macie w opisie. I tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia na streamku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.